Witam serdecznie, chciałem zademonstrować taką krótką instrukcję obsługi pilota zdalnego sterowania Edge do liczników nawigacji rowerowych Garmin. Pilot ma baterię CR2032, trzy guziki, bardzo proste w obsłudze okrążenia, zmiana ekranu, czyli przełączanie ekranu podczas aktywności. Trzeci guzik niebieski, możemy go zaprogramować albo kliknięcie, albo chwilowe przytrzymanie. W tej chwili jest start i stop, aktywność. Teraz pokażę, jak to zrobić. Ja już go mam sparowanego, także usunę go i pokażę, jak go połączyć i tam skonfigurować ten guzik. Bardzo prosta sprawa. Tylko sobie go usunę. Żeby go sparować, musimy przytrzymać którekolwiek dwa guziki, aby zaczął migać nam na zielono i na czerwono na zmianę. Dodaj czujnik, szukaj. Pojawi się na liście. Jest Pilot Edge. Zaznaczamy, dodajemy chwila i mamy połączony. Standardowo możemy sobie nazwę zmienić. Pilot. Mamy dane czujnika, tam są jedyne opcje, które można edytować. Pojedyncze naciśnięcie, czyli tego niebieskiego guzika. Mamy w tej chwili włączaj i zatrzymaj stoper. Na liście mamy takie kombinacje, które możemy sobie wybrać do zaprogramowania. Według mnie to jest trochę okrojone, mogło być więcej. I tak samo przytrzymanie tego przycisku koło przez chwilę, no przez sekundę może te same rzeczy możemy sobie zaprogramować. Pilot jakiegoś wyłącznika fizycznego nie ma. Działa stale. Producent deklaruje, że rok na tej bateryjce pochodzi. Także nawet sporo bateria kosztuje parę złotych. Pokażę może na przykładzie, jak sobie coś zaprogramować, czyli przytrzymanie. Pokaż kompas będzie. Pokaż kompas, włączymy sobie ekran aktywności. Standardowo nam został przy naciśnięciu start, stop aktywności, tak jak było. I tak, jeżeli teraz przytrzymamy, To widać, coś próbuję przełączyć, ale nie działa. Tam powinien się uruchomić kompas. A dlaczego się nie uruchamia? Bo trzeba ten kompas dodać do ekranu naszego profilu. Czyli profil, ekrany danych, dodaj nowy kompas na wierzchu już mamy. OK, potwierdzamy. Kompas jest dodany. I w tej chwili po przytrzymaniu niebieskiego guzika pokazuje się kompas. Może komuś się przyda, ja niekiedy używam. Pilot, dobra sprawa, jeżeli ktoś nie ma nawigacji dotykowej, nie trzeba odrywać ręki od kierownicy, jak się jedzie szybko w trudnym terenie, albo w zimie mi się to bardzo przydaje, jak jeżdżę tam przy minusowych temperaturach, w grubych rękawiczkach, ja mam takie kraby, to bardzo, bardzo, bardzo fajnie przydaje się. Także mogę polecić, fajna sprawa. No, tyle. Pozdrawiam.